Najbardziej pozytywne piosenki wszechczasów. Muzyka ma niesamowitą moc, potrafi sprawić, że smutny dzień nagle staje się lepszy. To trochę jak magiczny przycisk do poprawy nastroju, wystarczy kilka sekund odpowiedniego utworu i od razu czujemy się inaczej. Ile razy zdarzyło się wam, że byliście zmęczeni, przybici, a w radiu nagle poleciała piosenka, której nie da się nie nucić? I nagle, bum, humor zmieniał się o 180 stopni. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się właśnie takim utworom. Piosenkom, które w rankingach i w sercach ludzi na całym świecie zapisały się jako symbole radości, dobrej energii i szczęścia. Od klasyków rocka, przez popowe hity, aż po kawałki, które znają dzieciaki i seniorzy. A najpiękniejsze jest to, że choć różnimy się kulturą, językiem i gustem, to radość w muzyce rozumiemy wszyscy tak samo. Muzyka jako lekarstwo. Zanim przejdziemy do konkretnych piosenek, warto zrozumieć, dlaczego niektóre utwory działają na nas jak lekarstwo. Naukowcy udowodnili, że muzyka wpływa na nasz układ nerwowy, dosłownie zmieniając chemię mózgu. Słuchanie ulubionej piosenki uruchamia wydzielanie dopaminy, hormonu szczęścia, który daje nam poczucie nagrody, satysfakcji i przyjemności. W 2015 roku holenderscy badacze przeanalizowali setki przebojów, żeby znaleźć wzór na najbardziej szczęśliwą piosenkę. Okazało się, że najczęściej mają one szybkie tempo, rytm przypominający bicie serca podczas radości, a do tego tonację durową. To ona sprawia, że muzyka brzmi pogodnie. Co ciekawe, większość takich utworów ma też łatwy do zapamiętania refren, żeby każdy mógł szybko się przyłączyć i śpiewać. Queen, Don't Stop Mistrzostwom Europy Now. Jeśli jest piosenka, którą można nazwać hymnem niepowstrzymanej energii, to na pewno jest to Don't Stop Mistrzostwom Europy Now Queen. Freddie Mercury napisał ją w 1978 roku i tak naprawdę stworzył autoportret swojego życia w tamtym okresie pełnego przygód, zabawy i nieustannej energii. Piosenka ma to do siebie, że od pierwszej sekundy wywołuje uśmiech. I'm having such a good time, I'm having a ball, czyli bawię się świetnie, mam najlepszy czas. Nie ma tu ukrytych metafor, to czysta radość ubrana w muzykę. W 2019 roku badacze z University of Missouri zrobili test na tysiącach osób i właśnie ten kawałek znalazł się na szczycie listy najbardziej pozytywnych utworów. Dlaczego? Bo ma szybkie tempo, wybuchowy refren i daje poczucie, że wszystko jest możliwe. To trochę jak muzyczny Red Bull, dodaje skrzydeł.
Katrina and the Waves, Walking on Sunshine. Jeśli istnieje piosenka, którą można określić jednym słowem słoneczna, to jest nią Walking on Sunshine z 1985 roku. Co ciekawe, początkowo zespół Katrina and the Waves nie wierzył w jej sukces, dopiero gdy utwór trafił do radia, okazało się, że ma w sobie coś magicznego. Od tamtej pory numer stał się jednym z najczęściej używanych w reklamach, filmach i serialach. Dlaczego? Bo działa jak instant coffee, błyskawicznie pobudza. Nieważne, czy masz 5 lat czy 50, gdy tylko słyszysz ten rytm i ten refren, nogi same zaczynają podrygiwać. To piosenka, która sprawia, że nawet droga do pracy w deszczowy dzień nagle wygląda jak spacer po plaży. Pharrell Williams, Happy. Kiedy w 2013 roku Pharrell Williams wypuścił piosenkę Happy, chyba sam nie spodziewał się, że stworzył globalny hymn radości. Utwór pojawił się najpierw w filmie animowanym Minionki rozrabiają, ale bardzo szybko wyrósł ponad ramy soundtracku. Kluczowy był teledysk, a właściwie cały projekt 24 Hour Happy. Wyobraźcie sobie, przez całą dobę różni ludzie, w różnych miejscach, tańczą do tego samego kawałka. Od przypadkowych przechodniów po gwiazdy kina. Efekt? Fala nagrań z całego świata, gdzie ludzie robili swoje wersje Happy. To pokazuje, że dobra piosenka może stać się ruchem społecznym. The Beatles, Here Comes the Sun. W zestawieniu najbardziej pozytywnych piosenek nie może zabraknąć Beatlesów. Here Comes the Sun, napisane przez George'a Harrisona w 1969 roku, to utwór pełen prostoty i piękna. Powstał w czasie, gdy Harrison zmagał się z problemami osobistymi i czuł się przytłoczony. Pewnego dnia, zmęczony obowiązkami, uciekł do ogrodu swojego przyjaciela Erika Claptona. Była wiosna, świeciło słońce i w kilka chwil powstał szkic piosenki. To właśnie dlatego Here Comes the Sun brzmi tak szczerze, to nie była kalkulacja, tylko czysta ulga i radość chwili. Dziś to jeden z najczęściej streamowanych kawałków Beatlesów, właśnie dlatego, że jest uniwersalnym symbolem nadziei. Bobby McFerrin, Don't Worry, Be Happy. Don't worry, be happy, proste hasło, które w 1988 roku obiegło świat. Bobby McFerrin nagrał ten utwór bez użycia instrumentów. Wszystko, co słyszymy, to jego głos. Gwizdanie, chórki, linia basu, wszystko stworzone tylko przez niego. Co ciekawe, piosenka inspirowana była słowami hinduskiego filozofa Meher Baby: Don't worry, be happy.
MC Ferrin uznał, że to najprostsze, a zarazem najpiękniejsze motto, jakie można przekazać ludziom. Niektórzy krytycy twierdzili, że to utwór zbyt naiwny, ale w tym właśnie tkwi jego siła. To piosenka, która mówi: nie komplikuj, weź głęboki oddech, uśmiechnij się. Czasem to wystarczy, żeby świat wyglądał lepiej. Dancing Party Anthems. Oprócz klasyków pozytywności są też kawałki, które działają jak zapalnik imprezy. Weźmy na przykład I Got a Feeling Black Eyed Peas, to utwór, który od premiery w 2009 roku stał się nieodłącznym elementem każdej większej imprezy. Refren Tonight There's Gonna Be a Good Night to przecież dosłownie zapowiedź dobrej zabawy. Podobnie Uptown Funk Bruno Marsa i Marka Ronsona, kawałek tak przebojowy, że w ciągu kilku miesięcy stał się numerem 1 na listach przebojów w ponad 20 krajach. A jeśli dodamy jeszcze YMCA Village People, czyli piosenkę, która nauczyła cały świat literowania tańcem, to mamy całą kategorię utworów, które nie tylko poprawiają humor, ale wręcz zmuszają do wstania z krzesła. Globalne hity radości. Radość w muzyce to zjawisko uniwersalne. W Indiach takim utworem jest Jai Ho, zwycięska, energetyczna piosenka z filmu Slumdog Millionaire. W Ameryce Łacińskiej od dekad króluje La Bamba, która stała się symbolem latynoskiej euforii. A w ostatnich latach świat oszalał na punkcie Despacito. Oczywiście wielu ludzi narzekało, że było tego za dużo, ale nie zmienia to faktu, że ten kawałek porwał miliardy do tańca. To pokazuje, że niezależnie od języka, jeśli piosenka ma w sobie rytm i radość, ludzie na całym świecie reagują tak samo. Patrząc na tę listę, łatwo zauważyć, że pozytywne piosenki łączy kilka wspólnych elementów: prosta, wpadająca w ucho melodia, energetyczny rytm i szczere przesłanie. Czasem to nie martw się, bądź szczęśliwy, a czasem nie zatrzymasz mnie teraz. I chociaż każdy z nas ma swoje prywatne hity szczęścia, te piosenki pokazują, że muzyka potrafi być czymś więcej niż rozrywką. Jest wspólnym językiem radości. Od klubów tanecznych, przez festiwale, aż po samotne słuchanie w słuchawkach, wszędzie może sprawić, że świat na chwilę staje się jaśniejszy. A teraz pytanie do Was. Jaka jest Wasza najbardziej pozytywna piosenka wszechczasów? Podzielcie się w komentarzach, może wspólnie stworzymy największą playlistę szczęścia. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Twoja reakcja naprawdę pomaga mi rozwijać ten projekt i docierać do nowych widzów. No i koniecznie napisz w komentarzu, co o tym wszystkim sądzisz. Dzięki temu możemy wspólnie tworzyć dyskusję i być cały czas na bieżąco.